Dzisiaj udzielę odpowiedzi na pytanie, czy ukraiński miód mieszany jest z chińskim. To kolejny mit dotyczący dodawania miodu z Chin do miodu ukraińskiego, który nie ma żadnych podstaw. Można to łatwo wykryć na etapie analizy pyłków w laboratorium, a także podczas badania miodu z wykorzystaniem NMR. Możecie Państwo oczywiście powiedzieć, nic nie przeszkadza producentowi odfiltrować pyłku. To również nie jest prawdą. Jeżeli pracownik europejskiego laboratorium nie zobaczy ziarenek pyłku w miodzie, nie potwierdzi kraju jego pochodzenia, to jednocześnie nie może zagwarantować identyfikacji miodu. W wynikach analizy pyłkowej MrPolBee kraj pochodzenia jest zawsze wskazany na podstawie obecności charakterystycznych ziaren pyłku w miodzie. Dlatego firma gwarantuje najwyższą jakość miodu i jego identyfikowalność od konkretnego pszczelarza aż do Państwa stołu. Ukraiński miód jest naturalny, nie ma problemów z badaniami NMR, w przeciwieństwie do miodu chińskiego. Ponadto jest to absolutnie nieopłacalne z uwagi na tak niską cenę ukraińskiego miodu i nie ma potrzeby mieszania go z chińskim.